Słuchajcie, ostatni gwizdek, żeby złapać jeszcze czarny bez, bo już niestety w większości miejsc jest taki bardzo wysuszony. Tu jeszcze mi się udało trafić, że jest piękny. I pokażę Wam, jak go suszę, bo w tym roku go suszę, nie przerabiam go na żadne soki. Chcę go wysuszyć i dodawać do kompotów, do naparów, tak po prostu bez cukru. Bardziej, bardziej zdrowo. Soki jeszcze mam z zeszłego roku, także dzieciaki, dzieciaki jeszcze sobie wypiją i mam dużo soków z kwiatów czarnego bzu. Tu widzicie, jeszcze jest taki niedojrzały, ale generalnie w Anglii zaczęło już padać, zaczęło się robić zimno i on bardzo szybko usycha. I zobaczcie skarby z dzisiejszego spaceru. Pokrzywa, ale o tym jest osobno. Czarny bez, o tym też osobno. Także takie piękne, piękne skarby będziemy zaraz tutaj robić. Oczywiście wcześniej kwiaty, super ekstra syrop, a w tej chwili już owoce. I też można robić syrop z czarnego bzu, tak zwany sambukol, zapewne wiecie, ale ja mówię, w tym roku podejmuję decyzję i suszę. Zaraz Wam pokażę, jak wyglądają po wysuszeniu właśnie owoce czarnego bzu. To mam słoiczek owoców czarnego bzu, który suszyłam, tak jak widzicie, w sierpniu. Są super, super suche. Takie kuleczki wyglądają trochę jak pieprz suszony. No i co? No i taką po prostu um, suszaninę, takie owoce dodaję do kompotu, dodaję do e, jakichś innych naparów, e, będę używać normalnie. E, o, oczywiście pamiętajcie, że trzeba je tutaj podać o takiej dosyć wysokiej e, obróbce termicznej, bo czarny bez na surowo oczywiście jest szkodliwy i nie można go używać. E, Także trzeba go, mówię, najbezpieczniej do gotującego kompotu, do gotującego naparu, tylko jednak chwilę bym chciała go obgotować. Tak myślę, że bezpieczniej jest bezpieczniej, ale oczywiście szkoły są różne, także jak macie jakieś wątpliwości, to zawsze warto dopytać, doczytać i wiedzieć dokładnie, jak bezpiecznie stosować. Jeszcze Wam tutaj szybko pokażę najbardziej przyjemna część, czyli obieranie czarnego bzu. Jest to dosyć <laughs> śmieszny sposób, bo trzeba po prostu wziąć czarny bez, trzymać sobie w ręku i dodatkowo użyć widelca. I po prostu tak zeskubywać te ziarenka widelcem. I rzeczywiście one schodzą. Oczywiście te zielone trzeba całkowicie usunąć, one nie nadają się takie niedojrzałe, więc to też na to zwracajcie uwagę. No i same takie ziareneczka, jak Wam zostaną, tak jak tutaj u mnie, to ja suszę tak około pięćdziesiąt pięć sześćdziesiąt stopni w piekarniku. To troszkę trwa, bo te owoce są, te owoce są tak dosyć mocno soczyste, ale spokojnie można to w ciągu dwóch, trzech takich dni e, zrobić. No tak jak widzieliście, moje się fajnie ususzyły. Także jak macie jeszcze tym bardziej e, suszarkę do owoców, no to jeszcze lepiej.